Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Najka. Słuchajcie, dzisiaj poruszymy taki temat bardzo niewygodny, bo porozmawiamy sobie o tolerancji albo braku tolerancji. W ogóle zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, zapraszam też również do zostawienia komentarzy, tak żebyśmy wzajemnie mogli się tutaj podzielić swoją opinią na ten temat, który dzisiaj będę poruszać. Słuchajcie, do tego tematu zmotywowała mnie kolejna rzecz, którą zrobił pan Grzegorz Braun w Sejmie. <laughs> Tym razem nie jest to sytuacja z gaśnicą. W ogóle przypominam, że jestem jedyną osobą w Polsce, która została o to oskarżona, że to skomentowałam i postawiono mi zarzut pochwalenia przestępstwa. No i sprawa dalej się toczy, dlatego że prokurator złożył apelację od tego, że w pierwszej instancji zostałam uniewinniona. Ale moi drodzy, słuchajcie, teraz tym razem pan Grzegorz Braun zrobił coś takiego, że zniszczył wystawę na temat LGBT, osób, które po prostu mówiły o swojej orientacji i ta wystawa była właśnie w Sejmie. W ogóle swoją drogą zdziwiło mnie to, że taka wystawa miała miejsce w Sejmie. Ja myślałam, że to jest takie miejsce, w których nie powinno być żadnych takich wystaw. Później w ogóle się okazało, że tam jakieś też dzieci miały swoją własną wycieczkę i tak dalej i te dzieciaki by miały to wszystko czytać. No i moi drodzy, teraz właśnie tutaj kwestia związana z tolerancją. Słuchajcie, bo tak naprawdę w życiu chodzi o to, żeby każdą osobę kochać, nieważne kogo spotkamy na swojej drodze. Nieważne, czy ta osoba jest naszym zwolennikiem, czy przeciwnikiem, czy ta osoba nas lubi, czy nie znosi, czy ta osoba jest naszym wrogiem, czy przyjacielem. My do każdej osoby mamy zwracać się z ogromnym szacunkiem i z miłością. Ale tutaj pojawia się pewna rzecz, która zauważam, że ludzie po lewej stronie chyba troszkę tego nie rozumieją. Bo jedna rzecz to jest szanować kogoś i kochać kogoś, miłować, tak jak Pan Bóg nakazał, a co innego przyzwalać na grzech. Bo moi drodzy, jest jedna rzecz, którą trzeba tutaj powiedzieć głośno. My mamy ludzi kochać i szanować ich, ale mamy ludzi nawracać i mówić im, kiedy czynią coś złego. A ja zauważyłam, że lewica, w sumie powiedzmy to wprost, osoby po lewej stronie, osoby, które najwięcej mówią też o tolerancji, najmniej szanują innych ludzi. I ja działam w mediach praktycznie od 4 lat i najwięcej hejtu, życzeń mi śmierci. Ludzie nawet grozili mi, że podpalą mój dom rodzinny. Ludzie pod mój dom wysyłali 2 tony betonu w takiej betoniarce. Moi drodzy, były jakieś paczki właśnie na moje imię i nazwisko, bo ludzie z nienawiści chcieli mi uprzykrzać życie. Powstały nawet deepfake'i i wszystko to wyłącznie po to, żeby mi uprzykrzyć moje życie, jak i również właśnie moją działalność medialną przez moje poglądy. I tak naprawdę, wiecie, w tym nie było żadnej miłości. Jeśli ktoś mi życzy śmierci, jeśli ktoś życzy tobie właśnie czegoś złego, to tak naprawdę nie ma w tym nic dobrego. I to na pewno nie jest krytyka, bo moi drodzy, krytykować mamy złe zachowania, ale mamy nie obrażać przy tym innych ludzi.
Jeśli widzisz swojego bliźniego, który czyni coś złego, masz go z miłością upomnieć, ale nie w taki sposób, że ty głupi, ty idioto i tak dalej, bo od razu tutaj wkrada się taki brak miłości, bo już obrażamy tą drugą osobę. My mamy z miłością powiedzieć, słuchaj, martwię się o ciebie, proszę cię, nie rób tak, możesz tutaj pójść do spowiedzi, ja chętnie wybiorę się z tobą, bo to, co czynisz w życiu, jest złe, oddalę cię to od Pana Boga. Oczywiście nie mamy nikogo zmuszać do wiary. Ja tutaj mówię o takich przypadkach, kiedy ktoś naprawdę by chciał chociaż nas wysłuchać, dlaczego coś nie jest dobre, dlaczego oddala jego to od Pana Boga. Bo nie możemy nikomu narzucać swojej wiary i swoich własnych poglądów. Nieważne, czy jesteś po lewej stronie, czy po prawej, my musimy jakby pójść tą drogą, żeby wysłuchać drugą osobę, ale mimo wszystko mieć takie otwarte serce na to, że ona też nam odmówi i powie, słuchaj, nie, nie chcę tego słuchać. Bo ja uważam jedno, że my możemy najwięcej owoców dobrych zebrać, kiedy my sami swoim życiem dajemy dobry przykład dla innych. Natomiast, moi drodzy, tutaj pojawia się ta sytuacja związana z panem Grzegorzem Braunem. Oczywiście ja sama uważam, że niszczenie czyjegoś mienia jest po prostu złe. Natomiast tutaj bym chciała jeszcze jedną rzecz zasugerować, że pan Grzegorz Braun bardzo wiele razy mówił o tym, że nie powinno być tolerancji na takie wyuzdania, na Sodomę i Gomorę. Pan Grzegorz Braun mówił, że to jest dewiacja, że to jest w ogóle demoralizacja społeczeństwa i on zawsze stara się mówić wprost, co myśli i co czuje. I bardzo wiele osób czuje się przez to wszystko tak jakby urażonym, oni go bardzo źle nazywają, złymi określeniami, nie chcę ich tutaj teraz wymieniać, natomiast po prostu go obrażają i ludzie tak naprawdę nie rozumieją, że pewne osoby, nie mówię tutaj ogólnie tylko i wyłącznie o panu Grzegorzu Braunie, ale nawet i o sobie, jak i również o księżach i innych osobach, które na co dzień wierzą i praktykują i starają się przekazywać tą wiarę i nazywać grzech grzechem, a nie po prostu jakąś pomyłeczką, jakimś po prostu drogą do szczęścia. Bo jeśli my widzimy, że nasz bliźni idzie złą drogą, to powinniśmy go upomnieć, bo moi drodzy, inaczej przytrafi nam się coś takiego zwanego grzechem cudzym. Bo moi drodzy, trzeba zwrócić uwagę, że jeśli my widzimy, że ktoś czyni coś złego, nieważne czy to jest nasz bliski, czy to jest ktoś daleki, czy to jest nasz przyjaciel, czy mama, czy babcia, nie wiem, czy ojczym, no po prostu ktokolwiek. I jeśli my widzimy, że ta osoba czyni coś złego związanego właśnie z łamaniem przykazań, to mamy tę osobę upomnieć, bo jeśli tego nie uczynimy, a co gorsze, czasami możemy nawet to pochwalić, to sami będziemy mieli ten grzech. I ja tutaj od razu przywołam taką sytuację ze swojej przeszłości. Miałam kiedyś taką przyjaciółkę i ta przyjaciółka widziała, że sypie mi się związek i ona mi powiedziała jedno: słuchaj, zacznij z tym chłopakiem współżyć, a zobaczysz, że twój związek z tym twoim ukochanym się naprawi. A ja jej mówię, no, że nie chcę, że ja nie chcę z nim współżyć, że ja czekam z tym do ślubu. A ona do mnie: spróbuj, to zobaczysz, że ten chłopak się naprawdę w tobie zakocha i on zobaczy, że tobie na nim zależy. A ja mówię, że ja nie chcę mu oddawać swojego ciała, on nawet nie jest moim narzeczonym, a tym bardziej mężem.
A ona mnie tak dalej i tak namawiała. I moi drodzy, gdybym ja jej wtedy posłuchała, to miałabym grzech. Natomiast ja jej później powiedziałam, że nie mogę jej posłuchać, bo tak naprawdę ona sprowadza mnie tym swoim życzeniem, tą swoją wskazówką dla mnie na złą drogę, bo ona chciała mnie sprowadzić na drogę grzechu. Oczywiście, gdyby powiedziała mi coś innego, niezwiązanego z grzechem, to tu by nic złego nie było, ale ja w tamtym momencie postanowiłam, że ja się od tej przyjaciółki odetnę, bo ja uważam, że przyjaciel przestaje być naszym przyjacielem wtedy, kiedy nam źle doradza. I nie chodzi tutaj tylko o to, żeby ten przyjaciel robił takie rzeczy oczywiste, nie wiem, namawiał nas do jakiegoś złodziejstwa, do wyzywania innych ludzi, do krzywdzenia innych ludzi, ale chodzi tutaj też o taką większą głębię związaną z tym wszystkim, że ja również zauważam, czy ktoś w życiu sprowadza mnie do czegoś złego, ale takiego zwanego, mówiąc wprost, grzechem. I ja zwracam uwagę na to, czy dana osoba zbliża mnie do Pana Boga, czy mnie od Niego oddala, bo nawet ja jako katoliczka, która bardzo dużo stara się czytać i stara się przestrzegać wszystkich przykazań, mogę czynić coś złego. I ja również lubię, jak moi bliscy, którzy właśnie znają mnie prywatnie, powiedzą mi wprost, gdy czynię coś złego, tak, żebym mogła się naprawić i żebym mogła zbliżyć się znowu do Pana Boga, a nie się od Niego nawet czasami nieumyślnie oddalać. Dlatego ja uważam, że my wszyscy ludzie wzajemnie powinniśmy siebie tak jakby nawracać i mówić wprost o tym, co jest dobre, a co złe w naszym życiu. Także dobrze jest mieć takiego przyjaciela, czy partnera, czy partnerkę, który wprost nam czasami powie, co jemu się w nas nie podoba, bo wtedy wiemy, co ta osoba tak naprawdę w nas widzi, bo ona widzi nas innymi oczami niż my siebie samymi, bo my jesteśmy względem siebie często tacy niesprawiedliwi. Mówimy, że nami jest wszystko spoko, jesteśmy tacy pyszni i egoistyczni, patrząc tylko i wyłącznie na swoje życie, ale bez takiego krytycznego podejścia. W każdym razie, moi drodzy, ja tutaj jeszcze pragnę nawiązać, że my grzech powinniśmy nazywać grzechem. I są pewne takie rzeczy, których powinniśmy się wystrzegać, czyli jak popieranie czegoś, co jest demoralizacją społeczeństwa. Ja to bardzo często zauważam u influencerów, którzy na siłę starają podobać się wszystkim i mówią, że są tolerancyjni, kochani, wspaniali, robią taki content niby family friendly, a tak naprawdę z takim rodzinnym contentem przyjaznym dla dzieci to nie ma nic wspólnego. Często pojawiają się jakieś wulgaryzmy, wyuzdania w ubraniach, często odpowiadają jakieś takie story time, gdzie są jakieś imprezy, takie nazwijmy to wprost libacje alkoholowe i oni się tym chwalą. Tak samo w momencie, kiedy ktoś promuje rzeczy związane z takim odejściem od Pana Jezusa, tak jak ja sama kiedyś dostałam propozycję walki w High League czy Clout MMA i dziewczyna, która w mediach ma się za katoliczkę i mówi, że jest katoliczką, tak naprawdę mnie namawiała do tego, żebym poszła walczyć i uznawała, że ja bym zrobiła to w imieniu Bożym, bo bym mogła tam ludzi nawracać. Wchodząc do złego otoczenia, do złego miejsca, miałabym nawracać ludzi. Nie tędy droga. Jeszcze właśnie związaną z kwestią pieniędzy, tak żeby po prostu jak najwięcej zarobić. No to, moi drodzy, nie jest moja droga życiowa Nie możemy być takimi faryzeuszami, że z jednej strony mówimy, że jesteśmy katolikami, a później czegoś nie przestrzegamy i jednak odwracamy się od Pana Boga tylko i wyłącznie dla pieniędzy, sławy czy znajomości. No po prostu dla wszystkiego innego, tylko nie dla Pana Boga, bo trzeba być, moi drodzy, katolikiem zawsze, a nie tylko wtedy, kiedy mówimy o tym, że jesteśmy katolikami, albo nie tylko wtedy, kiedy idziemy na mszę do kościoła. Natomiast żyjemy w takich bardzo smutnych czasach, gdzie wielu influencerów mówi o tym, że tolerują wszystkich i wszystko, a nie tolerują ludzi z prawej strony. Ja sama w 2020 i 2021 padłam ofiarą ogromnego hejtu, ogromnej nienawiści na mnie. Wtedy, gdy zaczynałam działalność na TikToku, wszyscy czołowi influencerzy z TikToka robili sobie ze mnie jaja, wyśmiewali mnie, oczerniali mnie, przeinaczali moje słowa, po prostu wciskali w moje usta coś, czego nie powiedziałam i oni przyczynili się do ogromnego hejtu na mnie, do ogromnej nienawiści. Ludzie życzyli mi śmierci, ludzie rzucali we mnie wszystkimi najgorszymi słowami, jakie moglibyście sobie teraz tutaj wyobrazić. Później właśnie doszło do tych deepfake'ów, do tych zamawiania rzeczy na moje nazwisko i tak dalej, do skradzenia, do kradzieży mojej tożsamości w internecie. I bardzo źle to wszystko się na mnie odbiło, bo przez to, moi drodzy, ja przez dłuższy czas nie mogłam normalnie funkcjonować w społeczeństwie, nawet nie mogłam nigdzie znaleźć pracy, dlatego że ci czołowi influencerzy odwracali wszystko tak, żebym ja była znana z jak najgorszej strony, mimo że ja nikomu nic złemu nie mówiłam, tylko mówiłam o tym, co jest dla mnie ważne, że żyję w czystości, że kocham Pana Boga, ale ci czołowi, tolerancyjni influencerzy zrobili wszystko, żebym była znienawidzona przez jak największą ilość osób, co też jest w ogóle bardzo ciężkim grzechem. Do dzisiaj nikt mnie za to nie przeprosił. Ja oczywiście tym osobom wybaczam, ale uwierzcie mi, nie jedną noc miałam całą nieprzespaną, bo wylałam bardzo wiele łez. Podsumowując, pragnę tylko powiedzieć Wam jedno. Mamy kochać i szanować innych, ale mamy nie tolerować grzechu. Ludzi mamy nauczać, pouczać, tak żeby oni również zostali zbawieni. Przecież my chcemy swojego zbawienia i chcimy też zbawienia innych ludzi. To też jest, moi drodzy, pewien sposób miłość. To jest piękny rodzaj miłości. Przy tej okazji dziękuję Wam serdecznie wszystkim tutaj za wsparcie mojej działalności. Dziękuję za każdy donate, bo dzięki Wam tutaj właśnie działam. Link do donate macie w opisie, jak i również w komentarzu. Cieszę się, moi drodzy, że jesteście. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pamiętajcie, że możecie subskrybować mój kanał i napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Pozdrawiam Was serdecznie.